Пожалуйста.
А!
<laughs> Bardzo mało, słuchajcie. Dawaj, dawaj. Dawaj. Спасибо, брат. <laughs> Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski, prosto z Biszkeku, z Kirgistanu. Dzisiaj kilka praktycznych informacji, co potrzebujecie wiedzieć, jadąc tutaj do tego kraju. Takie podstawowe rzeczy. Oczywiście przejdziemy się troszkę po mieście i będziemy szukali smacznego jedzenia. Może porozmawiamy z ludźmi, zapytamy, co tam u nich słychać. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz ważna to, powiedziałbym, pogoda. Teraz już zaczyna się kwiecień, więc w miarę się rozpogadza, można powiedzieć, troszkę jak u nas, z tym, że ichnie tutaj mrozy i zimy są dość srogie i tutaj w miejscowości Biszkek, czyli w stolicy, nie jest jeszcze tak tragicznie jak gdzieś tam w południowej części w górach. Zatem tutaj dobrze byłoby przyjeżdżać gdzieś tak od kwietnia, jeżeli nie chcielibyście zasypać się jakoś szczególnie śniegiem. Kwestia kolejna to kontakty, słuchajcie, takie same jak u nas w Polsce, więc nie musicie obawiać się o przejścióweczki. Moi drodzy, biorę zatem moje somy kirgijskie, tak wyglądają, to jest setka, około czterech dolarów. Dolar tutaj, jak jest na tablicy napisane w kantorze, w banku, osiemdziesiąt za dolara wam dają. W bankomacie oficjalny kurs dziewięćdziesiąt trzy za jednego dolara, zatem biorę takich banknotów kilka i idziemy szukać jedzenia. Dużo się dzieje za dnia w porównaniu do tego, co było wczoraj wieczorem, bo o godzinie dwudziestej pierwszej ciężko było znaleźć jakiekolwiek żarełko. Jak widać, większość lokali, knajp pozamykana. Spodziewałem się chyba większego ruchu, bym powiedział. Teraz widzę, że wszystko jest pootwierane, zatem warto pozwiedzać. Tu jakaś lokalna knajpa zachęciła mnie obrazkami z internetu.
No nic, wejdziemy. Pierwsza knajpa oferuje menu w języku angielskim, co mnie zdziwiło. Plus od razu wypisane ceny, więc jest bardzo spoko. Wydaje mi się, że tutaj uda się zjeść normalne śniadanko. Powiedziałbym właśnie, że taka chyba bardziej śniadaniowa knajpa z tego, co widzę, a dania obiadowe też się znajdą. Dobra. Trzeba coś... Kącik gastro numer jeden w dzisiejszym odcinku. Herbata, jak to przystało tutaj w tych krajach, czaj. Zamówiłem, słuchajcie, rzeczy, które są znane wszystkim, myślę, Polakom, którzy lubią naszą kuchnię, niemalże. Wareniki, coś na zasadzie pierogów z, tak jak nasze pierogi ruskie, z a, ziemniakami oraz serem, dwanaście sztuk za, słuchajcie, sto dwadzieścia soma, czyli to jest około sześć złotych. Bardzo, bardzo tanio. I do tego zamówiłem sobie jeszcze e, barszcz za sto trzydzieści pięć soma. Zaraz przyjdzie zatem kącik kulinarny numer jeden. Danie numer jeden, wareniki. Zobaczcie, no niemalże jak nasze pierogi wyglądają, powiedziałbym, dość przyzwoicie. Porcja dwunastu sztuk za, słuchajcie, jakieś sześć złotych, czyli naprawdę bardzo tanio. Ja pamiętam jeszcze czasy, jak w Polsce pierogi były po złotówkę. Spasiba. I barszczyk. I pamiętam, jak u nas pierogi były po złoty dziesięć, teraz to już chyba niemalże po dwa złote za sztukę. Tak więc bardzo tanio. Testujemy. No i dobra, najpierw oczywiście pierogi puste. W sensie, o, chyba średnio im te gotowanie to wyszło. Tak jak, jak nabijam, on jest pusty i się nie nabija, bo zobaczcie, wycieka z niego wszystko. To trochę licho. No do, do pierogów mojej mamy, no to dzieli ich dystans jak stąd do Polski. Strzelam, że z barszczem może być podobnie. Barszcz to moja ulubiona zupa. I lubię, jak jest smaczna, nie ukrywam. Kto nie lubi?
O, bardziej całkiem spoko. Może ciutkę cukru by się przydało. Tak to. Okej, moi drodzy, jeżeli jecie, smacznego. Jeżeli nie, to też smacznego. Tutaj mamy, słuchajcie, mapę a Kirgistanu. Chciałem wam pokazać mniej więcej, jak będzie wyglądała moja podróż. Niestety nie można wjechać lądem do Kazachstanu. Niestety tylko trzydzieści kilometrów jakieś dzieli nas od granicy właśnie z tym krajem, ale wjechać się nie da, więc zatem najprawdopodobniej na dniach będę kierował się nad jezioro Issyk-Kul, później będę się wracał mniej więcej koło jeziora Song-Kol i na południe, słuchajcie, aż niemalże do granicy z Chinami. Później będę się wracał i jechał mniej więcej w ten sposób aż do miejscowości Osz i później będę chciał przekroczyć granicę z Uzbekistanem i również nie wolno, słuchajcie, wjechać do e, Tadżykistanu. Podobno jest problem. Tak więc skupimy się na Kirgistanie i później na Uzbekistanie. Zrobiło się trochę cieplej dzisiaj. Mam nadzieję, że tak zostanie przez kolejne dni, bo wychodziły ładne kir- kirgijskie, przepraszam, dziewczyny. I dzisiaj w końcu, tak jak ostatnio zamuliłem się w Jordanii, dzisiaj na sto procent pokażę wam, chociaż na kilku przebitkach, jak wyglądają dziewczyny tutaj właśnie w Kirgistanie na Tinderku, ale dosłownie kilka będzie przebitek, więc postaram się robić te materiały troszkę inaczej tinderowe, jak robiłem wcześniej. Już nie będzie całych odcinków poświęcanych tej tematyce, tylko takie, wiecie, kilka ujęć po prostu z właśnie opcji tinderowej. A jadę się przejść tutaj, zobaczcie. Jeden wielki beton, zobaczcie sami. Kilka przebitek.
In a little village just south of the border, there lived a peasant family of four. But trouble winds started blowing up dust. Soon the man was called into duty, and go he must.
But he said, love.
Niewielkie skrawki tutaj widzę zieleni w mieście. Tak to reszta, powiedziałbym, beton. No i jak to wszędzie w tych krajach, które były w Z S R R, same pomniki nastawiane. A czym większy, tym lepszy. Na blogach ludzie piszą, że sam Biszkek nie ma nic do zaoferowania i najlepszą opcją jest wyjechanie poza miasto i eksplorowanie tych pięknych gór. Ale oczywiście na to przyjdzie również czas. Raczej dość sporo chyba a, posiedzę tutaj w Kirgistanie. Ale najpierw troszkę pracy tutaj. Ale najpierw troszkę pracy, póki mam zasięg właśnie w stolicy. Co do dziewczyn, jestem w stanie powiedzieć, że są ładne. Są na pewno specyficzne. Jest specyficzna uroda tych dziewczyn z centralnej e, Azji. Nie spodziewałem się chyba, że będą aż takie ładne. E, ale osiemdziesiąt osiem procent, słuchajcie, społeczeństwa to e, muzułmanie. Są też jeszcze tutaj widać na ulicach dziewczyny z Rosji. No ale nie przyjechałem tutaj podrywać Rosjanek. Zauważyłem też, że nagrywając aparatem z mikrofonem, więcej ludzi bierze to za opcję YouTube'a. Bo jak nagrywałem telefonem, to tak nieszczególnie ludzie zwracają uwagę gdziekolwiek na świecie. Widzą, że coś tam się nagrywa, ale chyba bardziej to postrzegają jako jakiś, nie wiem, Instagram. A tutaj już któraś osoba z rzędu mówi, co za kanał, co za kanał i tam, <laughs> tam pytają mnie, co na tym YouTubeku jest, albo jak tego YouTube'a można znaleźć. Tutaj chyba powstał jakiś pewnie obiekt wojskowy, bym powiedział, otoczony drutem kolczastym, ale jak widać nieskończone. No i klasycznie wielki moloch betonowy. W sumie jak wszystkie te budynki tutaj w koło. Co do samego kraju, to powiem wam, że jest bardzo duży, rozległy i mieszka tylko około sześciu lub siedmiu milionów mieszkańców. To jest małą liczbą na tak duży kraj, no ale ogromna liczba a, kilometrów, jeżeli chodzi o stepy oraz góry, oczywiście e, przeważa tutaj w tym kraju. Zauważyłem też, że jest sporo Hindusów na mieście, więc wybieram się na jedną z Indyjskich restauracji. Mam ochotę sobie zjeść takie porządne jedzenie, tym bardziej, że jest tanie, porównując do jedzenia indyjskiego u nas, traktowana jako taka, bym powiedział, turbo egzotyka niemalże. A tutaj w miarę bardzo przystępne cenowo. Przypomniało mi się trochę, jak byłem na jednej ze wsi w Azerbejdżanie i wszyscy mężczyźni chodzili w pantoflach, czarnych spodniach i czarnych kurtkach skórzanych. Jak zapytałem takiego młodego chłopaka, powiedział mi, że no słuchaj, tutaj jeszcze nie dotarła taka moda europejska i każdy inny kolor poza kolorem czarnym oraz szarym jest kolorem po prostu damskim. Więc tak mi trochę się tutaj kojarzy jeszcze, bo właśnie też duża ilość mężczyzn, tych starszych szczególnie, ma taki tok myślenia. A strzelam, że na wioskach, jak wyjedzie się poza stolicę, to większość osób będzie chodziła w tych takich tradycyjnych strojach. Widać te tradycyjne czapki tutaj na głowach, ale żeby tak cali byli pobierani, to jeszcze nie. Ale wydaje mi się, że dosłownie kawałek za stolicą będzie można to zauważyć. No jest knajpa pakistańsko-indyjska. Paparoti, moi drodzy. Wchodzimy. No. Pojadłem, nie ukrywam, ale nie była to najlepsza indyjska kuchnia, jaką jadłem w swoim życiu. Chociaż wczoraj takich chłopaków spotkałem z Indii, polecali i mówili, że warto. Nic, dzisiaj jeszcze jedna misja, moi drodzy, zanim zajdzie słońce, chciałbym udać się do fryzjera, najnormalniej w świecie. Potrzebuję się obciąć, ale obawiam się zawsze o moją brodę, więc po prostu powiem, żeby mi e, obcięli tylko górę, a brody nie ruszali, bo i tak pewnie spieprzą. Zatem lecimy.
Co do fryzjerów, druga kwestia jest taka, że z reguły w krajach a, muzułmańskich, jeśli mają brody, potrafią obcinać. Ale z tym jest, można powiedzieć, delikatny problem, bo tutaj naprawdę mała, a, mały procent w sumie ludzi nosi brodę, więc lepiej tego nie ruszać, bo później będzie tylko płacz. No tutaj widać jeszcze głęboka komuna. Te gazety, zobaczcie, wiszące tutaj. Targ jeszcze żyje. Wydaje mi się, że do godzin wieczornych pootwierany. Te panie sprzedają owoce, fajeczki na sztuki. Tak jak u nas kiedyś. Привет.
Привет, привет. Что ты видео снимаешь?
Dawaj, ja nie понимаю. <laughs> Tu tak o. Да, хорошо.
Да, конечно.
И сколько?
двести.
dwieście.
Давай, садись сюда.
Kolejny, zobaczcie, subskrypcje, patrzcie, cyk.
YouTube каналым.
Na angielski?
Вот, вот английский.
Да, да,
A.
Улут эмне болду экен? Сурасаң, орусча.
Nie, to jest...
Ты какой национальность?
A, tutaj. Piotr.
Спасибо.
Пожалуйста.
А!
<laughs> Dobra, słuchajcie, siadamy do robienia głowy, tak więc trzy, dwa, jeden. Dobra, jak młody Bóg, słuchajcie, zobaczymy, czy tak z tyłu jest obcięty baniak, bo nie widzę. Się obawiałem, że taki trójkąt mi zrobił, ale chyba jest git.
Как
No, jest gitarowa, słuchajcie. Nie wiem jeszcze za jakie pieniądze, myślę, że małe. Chyba dwie stówki albo trzy stówki ewentualnie. Tak więc bardzo mało, słuchajcie. Dawaj, dawaj.
Садись сюда.
Dawaj. Spasiba, brat.
Да, не за что.
<laughs> Tak więc zrobione, rozliczamy się. Jeszcze póki jest parę minut słońca, lecimy coś tu zobaczyć dookoła. Zatem pełne strzyżenie bani plus podgolenie delikatne wąsa ee, i umycie głowy to koszt dwie stówy, czyli to jest na polskie złotówki chyba koło dziesięciu. Chcielibyście tyle płacić co w Polsce za fryzjera. I powiem wam, całkiem nienagannie to, a, to zrobił, więc bardzo spoko. Ja wracam teraz do hostelu na parę minut. Słuchajcie, okazało się, że trochę mi zepsuli te włosy jednak. Jak tak sobie zrobiłem, to jest jednak zepsute. Na mokro to wyglądało lepiej, ale jest lipa. Zatem, moi drodzy, czas na gorące palce. Tinder, Biszkek. Lecimy.
I keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. You know my body, you never know. You know my body, you never know.
Siemano, kilka słów podsumowujących. Tutaj można powiedzieć Tinderka w stolicy, w Biszkeku. Dziewczyny są ładne, tak jak mówiłem, a meczuje mnie tak, bym powiedział, średnio. Inaczej zupełnie jak w krajach, można powiedzieć, nie wiem, Ameryki Południowej lub na przykład Azji Południowo-Wschodniej. Wiadomo, tutaj, słuchajcie, główną religią to islam, osiemdziesiąt osiem procent, zatem może być trochę ciężej. To nie jest tak podobno e, radykalny islam jak w innych krajach. Oczywiście od dzisiaj zaczyna się Ramadan, więc będę wam relacjonował, jak wygląda to święto tutaj w Kirgistanie przy tak dużej właśnie liczbie muzułmanów. I też zauważyłem pewną zależność, że w krajach, gdzie właśnie religia mocno dominuje, nawet e, to jest bardzo dużo fejków na, na, na Tinderze, bardzo dużo takich profili tylko i wyłącznie z jakimiś tam, nie wiem, miniaturkami kotów albo cokolwiek. Wydaje mi się, żeby, nie wiem, znajomi czy powiedzmy rodzina przypadkiem nie zobaczyli, co się święci. Zatem, moi drodzy, ja z tego miejsca się z wami żegnam. Może będzie jakaś randka, może niekoniecznie. Pozdrawiam was serdecznie, zostawcie łapkę do góry, będziemy robić właśnie takie odcinki tinderowe, krótkie, tylko żeby wam pokazać kilka a, urywków, żeby nie tracić, że tak powiem, całego odcinka na e, Tindera. Wiem, że duża część z was oglądała, pewnie głównie dlatego, ale można powiedzieć, nie tyle formuła kanału się zmieniła, co chyba troszkę brak czasu na robienie e, specjalnych odcinków, bo to naprawdę jest e, no, wciągające. Tak więc pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Luźny, fajny. Do zobaczyska w kolejnym. Hej!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know.
I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.